Jezus, ukazawszy się jedenastu, powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać. Nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk. I jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły.
Jest taka zasada, która z pełnym powodzeniem stosuje się do kotów, a z mojej obserwacji wynika, że z pewnym powodzeniem świeżo upieczeni ojcowie próbują ją stosować do swoich dzieci przy ubieraniu ich. A zasada brzmi, że jak głowa przeszła, to wszystko inne też już przejdzie. I to właściwie dzisiaj świętujemy, jakkolwiek niepoważnie by to nie brzmiało. Całe to słowo, które dziś dostajemy, pokazuje nam Chrystusa zjednoczonego z nami. Chrystusa, który zstąpił na samo dno ludzkich doświadczeń. Chrystusa, na którego ciele uczniowie po zmartwychwstaniu wciąż widzą ślady zadane przez gwoździe i włócznie. Chrystusa człowieka, wstępującego do nieba. Tego, który jest z nami całkowicie zjednoczony w naszym człowieczeństwie, w naszych ludzkich doświadczeniach, w tym, co nazywamy ludzką naturą, wstępującego wprost w ramiona Ojca, jednoczącego się z Bogiem w Jego boskiej naturze.
Głowa przeszła, a reszta ciała, którym jesteśmy razem z Nim, reszta tego organizmu wcale nie tylko duchowego, jakim jesteśmy jako Kościół, jako ludzie, jako ludzie wierzący, jest w trakcie wniebowstępowania. W pewnym sensie wniebowstąpienie Jezusa jest wydarzeniem, które będzie trwać, póki będzie na ziemi ostatni z ludzi. Wstępujemy do nieba. A gdyby w takim kluczu przeczytać to, co nas na co dzień spotyka, to, co na co dzień przeżywamy, nie zawsze łatwe, nieraz bolesne, to, z czym się zmagamy, co dźwigamy. A gdyby tak też spojrzeć na człowieka, z którym dzielimy naszą codzienność, ja i on, jedno ciało, w trakcie w niebo wstępowania. I widocznie na trasie tego, w cudzysłowie, lotu nie do uniknięcia są dla nas pewne, nazwijmy to tym lotniczym językiem, turbulencje. Nieraz grawitacja grzechu ciągnie nas do ziemi, z którą zderzamy się w dość brutalny sposób. Ale ten proces trwa i będzie trwać, póki nie znajdziemy się z naszym człowieczeństwem w ramionach Ojca. Tam, gdzie już to nasze człowieczeństwo będzie uzdrowione. Uzdrowione będą nasze ciała w pełni swoich sił, już nie będzie im grozić żadna choroba i żadna niemoc. Uzdrowiona będzie nasza pamięć, nie zostanie nam zabrana, ale zostanie uzdrowiona i dopełniona wiedzą i zrozumieniem. Tam uzdrowione będą nasze uczucia i emocje, nie zostaniemy z nich, brzydko mówiąc, wyprani, ale zabraknie powodów, abyśmy mieli przeżywać te emocje, które nazywamy trudnymi, jak strach czy gniew. A wszystkie pozostałe zostaną oczyszczone. I nie będzie tam nudno. Nie będzie nam nudno w tym uścisku Ojca. Dlatego, że jeśli On jest samym dobrem, samą prawdą i samym pięknem i jest nieskończony w swojej naturze, to znaczy, że nas, którzy się z Nim zjednoczymy, czeka niekończąca się wyprawa w przyspieszonym tempie w głąb tego, co prawdziwe, co dobre i co piękne. I nie znużymy się tą wyprawą. I nie znużymy się, i nie znudzimy, i nie zmęczymy, i nie przesycimy tym poznawaniem Boga, dlatego że przesycenie, nuda i znużenie wynikają z naszych ograniczeń tutaj, których tam już nie będzie.
Głowa przeszła i tym się dzisiaj cieszymy, bo inaczej nie za bardzo byłoby wiadomo, czym się cieszyć w tej uroczystości. Że Chrystus opuścił uczniów? Że zostali sami doprawdy, znając ich i naszą kruchość, to żaden powód do radości. Świętujemy to, że głowa o wielkiego organizmu, którym wszyscy jesteśmy, już przeszła. A my w naszej codzienności, z tym, co ona ze sobą niesie i z tym, co my w niej dźwigamy, jesteśmy w trakcie w niebo wstępowania. A może by tak na ten tydzień ustawić sobie przypomnienie o tym, nie wiem, na telefonie. Przyczepić kartkę z tym jednym słowem: w niebo wstępuję, na lodówce. Czy na co tam najczęściej w domu patrzymy. Spróbować tak ten tydzień najbliższy przeżyć i to, co nas w nim spotka. Jesteś w trakcie procesu, który zmierza do swojego szczęśliwego celu, przede wszystkim dlatego, że Bogu na tym zależy. Chrystus stał się człowiekiem, oddał życie i zmartwychwstał po to, żeby przeżycie tego procesu było dla ciebie i dla mnie możliwe. I On trwa. Także wtedy, kiedy nie mamy sił i także wtedy, kiedy w Niego nie wierzymy. To dlatego między innymi Chrystus tak cierpliwie dzień po dniu i tydzień do tyg- po tygodniu przychodzi do nas ze swoim słowem i ze swoją mocą w sakramentach. Aby nas w tym procesie umacniać, aby nas wciąż od nowa do przeżywania Go uzdalniać, aby przywracać nam wiarę i, co może nawet ważniejsze, nadzieję wtedy, kiedy ją tracimy. Głowa już przeszła, a ty w niebo wstępujesz dzisiaj, jutro, może jeszcze pojutrze. Do dnia, kiedy znajdziesz się ze swoim człowieczeństwem i wszystkim, co się na nie składa, w ramionach, które czekają na ciebie od początku świata. W ramionach kogoś, kto cię kocha i czyim marzeniem jest przyjąć właśnie ciebie z tym wszystkim, co w sobie nosisz. Amen.